Dzień dobry, dzień dobry, witajcie w kolejnym y, przedświątecznym dniu. Mam kawkę. Ym, I zacznę tak. Oglądaliście taki film Sprawa się rypła, to polski, polski film Kobuszewskiej. Tam chyba gram, już nie pamiętam. Ym, no i u mnie tak się właśnie sprawa rypła, czyli Iwo w szpitalu od środy. Dzisiaj mamy piątek, czy od wtorku? Od wtorku wieczorem Iwo w szpitalu. E, sytuacja już jest opanowana, e, po prostu pogrypowe. Takie, ojej, ojej, stoi. Pogrypowe, mm, takie powikłania ma, nie? Ym, ja bym temu zapobiegła, gdybym go na przykład nie puściła do szkoły, bo jakby się wysiedział, wyleżał te pięć dni w domu, razem siedem, to może jakoś by to było, ale wiecie, frekwencja, może tak lepiej, frekwencja się liczy. Zresztą mm, ta druga strona medalu rozwodowego mnie cały czas obserwuje, wiecie, wytyka błędy i tylko czeka na jakąś pod, jakieś potknięcie z mojej strony. Dla nich być może potknięciem jest, że dziecko by do szkoły nie chodziło, to wiecie, yy, nie chce mi się jeździć, po prostu wozić go, nie? Mm, ale teraz wyszło, że też źle, wiecie, tam każdemu to nikomu nie dogodzi. Wyszło, że to jest moja wina, bo się źle dzieckiem opiekuję, prawda? No i być może to będzie też wykorzystane przeciwko mnie. No ale trudno się mówi, dla mnie dziecko jest najważniejsze. No i tak jak mówię, gdybym go zostawiła na tydzień w domu, wyleżałby się, wysiedział i by jakoś to było. A w takim układzie on to już tak od miesiąca. Tu kasłał, tutaj katar, przeszedł mu katar, poszło na uszy, uszy mu przeszły. <clears throat> I tak w kółko. I mówię, no dziecko, no musisz chodzić do tej szkoły, no niestety. No ale już go nie puściłam w poniedziałek.
Chyba w piątek już też nie, bo nie pamiętam, chyba tak. W poniedziałek we, w, nie mogłam się, tak jak mówiłam, nie mogłam się <laughs> dodzwonić do tej y, przychodni przyszpitalnej. W końcu tam pojechałam. Y, kazali mi z nim przyjechać i się zapytać pani doktor, czy przyjmie. No to ja mówię, no to tak, to nie, ale cały czas, całe szczęście, że wiecie, ktoś odwołał wizytę. I po prostu um, wskoczyłam na miejsce tego dziecka, co odwołało y, wizytę. No i od razu na oddział był przyjęty. No mówię, sytuacja już jest opanowana, już jest wszystko ok. Miał tam przeróżne badania, wszystko jest dobrze. I no jeszcze <laughs> brak światła włączyli dopiero w środę. W środę, w środę po południu dopiero włączyli mi światło. Więc tak to wygląda. I wieś masy wyglądają właśnie tak. Nic nie mam przygotowane. Jest, że tak powiem, syf. Bo ja tam jestem cały czas z nim. Mama mnie zmienia. Całe szczęście, że mam takiego kogoś. <clears throat> Tam on jest, no nie ma tam kogoś przy nim jakąś godzinę, może dziennie. Więc cały czas ktoś przy nim jest. No i tak, idę, słuchajcie, yy, do zwierzaków mamy rano. Może dzisiaj wyjdzie, przygotować muszę wszystko, rozpalić w piecu, bo przecież piec nie działał. I tyle. I jeszcze yy, nie mamy choinki na przykład. Nie wiem, może dzisiaj coś się uda wykombinować. Jest jak jest, trudno. No i tak. I to tak trochę mi wszystko się rypło, sprawa się rypła i tyle. O, idę już. Już nie gadam, idę po prostu w piecu rozpalić, dać zwierzakom i jadę. Jadę do Iwa, tam babcię zmienić. No to trzymajcie się. Może coś nagram, może nie, nie wiem. Papa. I teraz tak, ja wam pokazywałam te podpałki. Ech, nie, nie pokazywałam. Mówiłam o podpałce, że ta jest super. No i poszłam po nią do, tej, do tego Action. Dokupić sobie. I co? Nie było w ogóle, w ogóle. Były takie większe kostki, mniejsze. Żadnej. Kupiłam takie smrodliwe coś. Trochę żelowe, takie o. No bo nie było tego. Yy. Także to jest B. To jest bardzo dobre. I rozpalam. Rozpalam piec.
O. Włożę to, zobaczymy, jak to będzie. Aha. To się dosyć dobrze pali, tylko no mówię, śmierdzi to okrutniście. <clears throat> Jak nie wiem. O. A jeszcze takie cudo podłożymy, żeby może lepiej. Dobra, tyle podłożymy, czekamy. No, tak się rozpaliło teraz, jak, jak ta lala. Jakoś dużo coś. Wracam właśnie ze szpitala, wpadłam tutaj na chwilę do domu. Mm, nakarmić mm, Elma i tam ogarnąć parę rzeczy, nie? No i wracam. Iwo dzisiaj nie wychodzi. Te wyniki nie są takie, jak powinny być. W niedzielę będzie powtórka, więc po prostu no, nie wiem, czy ja będę, chyba nic nie będę już nagrywała, no bo co. Miejmy nadzieję, że wyjdzie czy w niedzielę, czy w poniedziałek. To jeszcze może zdążymy coś zrobić. Może chociaż tą choinkę ubierzemy. Takie buty. No. No lepiej, wiecie, lepiej niech zostanie i go sprawdzą tak jak potrzeba, niż tak na zaś ma wychodzić, nie? To tyle. Ja kończę dzisiaj. Mm. No nie wiem, co powiedzieć. No tyle. Po prostu. No nic, dobra. Ja się z wami żegnam. Życzę spokoju i życzę wam zdrowia. Jeszcze się odezwę jakoś. Wszystkiego dobrego.